Witajcie, z tej strony wasza Szafirka. Na razie będę tak się witać, ale naprawdę będę Alice LPS na jakiś długi czas. No tak, i dzisiaj jest taki krótki filmik. Tym razem możecie mi nie uwierzyć, nie mam tyle słów, ale wiem. Możecie mi teraz nie uwierzyć. Mój tata mi zabrał moje pet shopy i naprawdę ich nie mam. Tylko jeden wypadł, to Kate. Oczywiście nie wiem, po co miałabym kłamać, ale jak nie wierzycie, to nie wierzycie. Ja naprawdę na 100% proszę, uwierzcie mi. Ja bym kłamała, to nie wiem, po co bym miała w ogóle kłamać komuś. Ale to akurat jest prawda. Nie mam już moich LPS. Więc tylko mam jednego. I teraz nie wiem, co zrobić. Na 100% nie mam. Gdzieś tata mi je schował, skitrał i teraz nie wiem, gdzie są. Nie będę ich lepiej szukać, no bo wiecie, jak to jest. No, to tyle z tego odcinka. Jeżeli mnie wysłaliście i wierzycie mi, to napiszcie w komentarzach. Pa!